Cześć wszystkim, tu Enni. Witam Was bardzo serdecznie. W tym filmiku będzie troszeczkę na słodko, ponieważ pokażę Wam dwie dziecięce kartki. Dwie różne, ponieważ jedna jest dla chłopca, druga jest dla dziewczynki. No i jedna jest kartką do koperty, druga do pudełka, jak tutaj już możecie zobaczyć. I są to kartki dla, dla bardzo bliskich mi osób, czyli dla mojej bratanicy i dla mojego bratanka. Także włożyłam tutaj dużo serca, żeby te kartki wyszły jak wyszły i mam nadzieję, że się spodobają. No i oczywiście będę ciekawa Waszej opinii, więc zapraszam później do komentowania. No i nie będę już przedłużać tego wstępu i zaczniemy od kartki, myślę do koperty, bo jest jednak taka delikatniej, może skromniejsza, przez to, że właśnie nie jest do pudełka. W dziewczęcej troszeczkę więcej się dzieje, także zapraszam Was na taki filmik. Kartkę, którą Wam zaraz pokażę, zrobiłam w tematyce takiej związanej z dinozaurami. Postanowiłam, że pójdę w te klimaty, bo no już z okazji narodzin zrobiłam mojemu bratankowi kartkę w kształcie bodziaka, gdzie właśnie też był jakiś tam słodki misiu. No i stwierdziłam, że tym razem pójdę w tą tematykę z dinozaurami, bo już dawno miałam coś takiego ochotę zrobić, a poza tym robiłam akurat też kartki na te różne wyzwania, które odbywały się na Cudnej Paczce. Tam był ten taki weekend kartkowy z okazji Światowego Dnia Cardmakingu. No i Justyna Rabe dała bardzo fajną inspirację i chodziło tylko o to, żeby zrobić kartkę z dinozaurami. Takie były wytyczne. Ja oczywiście tutaj Justynę od razu serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że do mnie zagląda. No i tak mi się właśnie wpasowała z tą tematyką, że wiedziałam, że no muszę zrobić akurat też jakby kartkę z jej inspiracji. No myślę, że to było też jedno z łatwiejszych <laughs> kartek, no bo wystarczyło tylko coś zrobić w tej tematyce. Także bardzo mi się tutaj wpasowała, a też później dowiedziałam się, że trafiłam, <laughs> więc się bardzo cieszę, bo mój, mój brat się z rodzinką przeprowadzał i ja jeszcze u nich nie byłam. Dopiero właśnie teraz jedziemy. No a podobno mają właśnie firankę z dinozaurami i jakieś tam wiszące dinozaury, z tego co mi rodzice mówili. Więc no tak się mega ucieszyłam. Właśnie powiedziała mi mama, jak jej pokazałam tą kartkę, że no idealnie się wpasuje do klimatu pokoju, także <laughs> super się złożyło.
No i to jest kolekcja od Craft O'Clock, przygody dinozaurów. Od razu pomyślałam o tej kolekcji, chociaż wiedziałam, że mam też dinozaury z Mintaja, mam też takie, które kiedyś Ania Tworzy wypuszczała jako darmowe. No i tak się przez chwilę troszeczkę zastanawiałam, ale w końcu stwierdziłam, że w końcu potnę tą kolekcję z Craft O'Clock. No i tym razem, słuchajcie, zrobiłam kartkę na zielonej bazie. To są papiery z Happy Color. Wybaczcie, że są w takim stanie, ale już wiecie, co się u mnie dzieje. Akurat to było na tej półce, na którą kiedyś skakiwał mój królik i mi troszeczkę pogryzł, na szczęście tylko jakieś brzegi i, i wiecie. <laughs> Więc środek został po odcięciu. I sobie wykorzystałam i zrobiłam właśnie taką zieloną bazę. Stwierdziłam, że dinozaury, to wiecie, tym razem nie będę szła w biel, tylko dla odmiany zrobię kartkę z dinozaurami. I wykorzystywałam sobie też do tego celu wykrojnik dokładnie ten. On jest z Marianne, z tej firmy Marianne Design. I właśnie sobie wybrałam taką ramkę z listkami. Jakoś tak też mi się skojarzyła, bo tam dużo było różnych takich krzaczków, listków. I tego okrągłego też sobie wykorzystywałam. Jeżeli chodzi o wykrojniki, to korzystałam jeszcze z balonika od Craft and You Design. No stwierdziłam, że jak urodzinki, to musi być jakiś balonik. I ja sobie ten balonik wycięłam, widzicie, w tym kółeczku. To się dostaje nieraz w sklepiku Gosi jako gratis. No i tak stwierdziłam, że będzie balon jakby z dinozaurem, wiecie, jak są nieraz takie tematyczne balony na różne imprezy, to akurat tu te małe dinusie jakoś tak mi się wpasowało i tak pomyślałam, że to będzie fajnie wyglądać. No i oczywiście korzystałam też z tych wycinanek, które są dedykowane do tej kolekcji, czyli z tych zestawów, z tego zestawu dodatków, o tak. No i napis wzięłam sobie z Mintaja, z tych takich, gdzie są okazje po prostu. I tutaj właśnie było coś o roczku, więc sobie dopasowałam. No i w sumie to wszystko, z czego korzystałam. Więc to odkładam na bok od razu. No, kopertę już wybrałam białą, bo nie miałam niestety zielonej, więc wzięłam sobie tą z tych takich actionowych. No i już Wam pokazuję, jak ta karteczka się prezentuje. Oczywiście to jest wszystko na różnych dystansach, ale prezentuje się tak. O, napis był pierwsze urodzinki, więc tak też yy, <laughs> mi się wpasował. Yy, I pomyślałam sobie, że z tych takich kosteczek zrobię właśnie jedynkę. Mam nadzieję, że to przypomina. Ale jak spytałam dzieci, Co to ma przypominać, to no mój synek od razu powiedział, że to jest jeden, że pierwsze urodzinki, więc myślę, że będzie wiadomo, o co chodzi. No i zrobiłam tutaj taką scenkę. Wiecie, gdzieś tam w oddali miał być wulkan, bo ja wybrałam sobie taki papier, gdzie w tle była chmurka i tą sobie drugą dodałam już z wycinanek. No i tutaj była palma na dole i tak trzeba było ją przysłonić, żeby to wyglądało tylko jak liście już później, nie? A ten środek palmy, no to przesłoniłam właśnie wulkanem. No i to wygląda, jakby on był gdzieś tam w oddali i też dodaje takiego klimatu. No i są dwa dinusie, jeden bardziej taki chłopczyk, drugi <laughs> dziewczynka, tak mi przypominają, bo one ma takie, wiecie, oczy z rzęsami. No i to miało wyglądać jak taki mniejszy dinuś. Jest jakieś tam drzewko, dużo różnych krzaczków, listeczków, no i jakieś tam kwiatuszki, jakieś skamieliny. No i tutaj mamy tego balonika, że ten dinozaur na przykład trzyma gdzieś tam w drugiej łapce, bo tej drugiej nie widać. No i tutaj jest ten piękny wykrojnik z tymi listeczkami, w tle niebieskie, że niby niebo też. No i oczywiście dwie warstwy, jedna troszkę na dystansie też podwyższona. Tył też okleiłam tymi paseczkami. Środek na razie jest pusty i tylko nakleiłam białą kartkę i będę po nagraniu wypisywała życzenia. I stwierdziłam, że tutaj zostawiam, bo tak fajnie zielono do tego klimatu pasuje, że tutaj nie musi być nic więcej. Także tak się prezentuje ta pierwsza karteczka. No i cóż, przechodzimy do, myślę, kolejnej. Ta mam nadzieję, że się spodoba. I teraz pokażę Wam tą dla bratanicy. Także zapraszam do dalszej części. Jeżeli chodzi o tą dziewczęcą kartkę, no tutaj troszeczkę więcej się dzieje. I najpierw Wam powiem, z jakich papierów korzystałam. Tym razem drugi raz pocięłam kolekcję najnowszą od Margaret Paper Design, czyli Baby Girl. No niby to jest taka kolekcja, która nam mówi, że to raczej jest kolekcja dla najmłodszych. Tutaj mamy same takie bardzo małe dziewczynki, ale ja właśnie chciałam też tym pokazać, że również można zrobić kartkę dla troszkę starszej dziewczynki. Oczywiście ją można ograć na kartki i nawet dla dorosłych, jeżeli pominie się te grafiki dziecięce, bo tam sporo też jest różnych teł, więc jeżeli ktoś lubi róż albo zieleń, również można zrobić kartkę urodzinową, imieninową, czy cokolwiek innego. No ja użyłam jako ten główny motyw takiego misia <laughs> z tych wycinanek. No i użyłam też takiego zielonego tła i takiego z serduszkami. Pasował mi do mojej bratanicy, bo wiadomo, ciocie kochają i te serduszka, tak wiecie, dodały takiego, no, że miłości.
No, do dziecka też mi bardzo pasują, więc no, poszłam w te arkusze i tym głównym takim arkuszem też był taki, yy, dokładnie ten, który był z misiem i z balonami. Yy, z tym, że temu misiowi musiałam uciąć głowę, ale potem to, co tu mi zostało, sprytnie kompozycją przykryłam i widać tylko te balony delikatnie i tą właśnie zieleń spod spodu, więc zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Prócz tego używałam sobie tych kwiatuszków, bo zrobiłam takie kwiaty trzy D z tego i też na wianku dokleiłam. I używałam też dwóch różnych tekturek, tylko jednej teraz zapomniałam wyjąć, ale yy, takiej tekturki z wiankiem używałam yy, i drugiej z takimi listeczkami, one mi tutaj zostały troszeczkę, więc też są takie tekturki, one też są yy, od Margaret. I co jeszcze tutaj było, jeżeli chodzi o papiery? Paseczki, bo z paseczków wycięłam balony. Te balony trzymała taka myszka, ale ze względu, że właśnie te balony, które były w tle, były już tak tylko lekko widoczne, bo jednak ta kompozycja zaczęła mi to wszystko przykrywać. No i chciałam, żeby były takie też bardziej rzucające się w oczy, a one miały takie intensywniejsze barwy, no to stwierdziłam, że dodam jeszcze jakby dodatkowo balony z wycinanek i to nabrało takiej też troszkę trójwymiarowości. Więc tutaj głównie z tego korzystałam, jeżeli chodzi o te dodatkowe paski, które są zrobione pod tą kolekcję. I jeszcze można dokupić takie różne paski. Tutaj macie numer z różnymi listeczkami, kwiatuszkami i tutaj właśnie też korzystałam z jednych listków, akurat te mi nie zostały, ale one były podobne do tych, takie gałązki i właśnie pojedyncze liście. No i tekturki wyembosowałam sobie pudrem z Agaterii, bo też yy, sobie wrzuciłam to na wyzwanie te agateriowe comiesięczne. Chociaż wątpię, że tam się uda, bo tym razem jest tam mnóstwo takich naprawdę wow prac i mam sama już pewnych faworytów. Eee, ale no, chciałam pokazać, że też korzystam. Eee, no i też używałam kółeczka do wycięcia środka spod tego wianka. To jest wykrojnik od Aliny, dokładnie tej, <laughs> bo tutaj używałam też od niej takiej posypki. Zobaczcie zaraz, jak cała praca się mieni. Bardzo mi się to podoba, szczególnie w pracach dla dziecka, bo dzieci lubią, jak się błyszczy, więc albo shakery, albo błyskotki dla dziewczynek szczególnie to jest coś, co wiecie, robi wrażenie. I słuchajcie, dodałam sobie jeszcze wstążki takiej delikatnie właśnie różowej, idealnie mi się wpasowała w papiery, kolorystykę tej kartki. I słuchajcie, to są wstążki, te Old Fashion Ribbon, ale to są wstążki, które były jeszcze w tym letnim pudełku z zielonych kotów, więc widzicie, cały czas korzystam, tak jak Wam mówiłam, i cały czas staram się pamiętać o tych produktach. Do tego misiowi zrobiłam błyszczące oczka Glossy Accent i tym razem napis wzięłam z Craft O'Clock, tylko że ja sobie rozdzieliłam go, bo za gruby jest ten tekturkowy, więc ja sobie troszeczkę tej tekturki oderwałam, żeby był cieńszy. I tutaj użyłam napisu po prostu z okazji urodzin. Moja bratanica ma już siedem latek, więc no zaraz zobaczycie, jak można z tej kolekcji też zrobić coś, tak jak mówiłam, dla starszej dziewczynki. No i już Wam pokazuję. Karteczka jest w pudełku, więc mieści się tutaj na styk. Otwieramy. Tu mamy oczywiście wstążkę, żeby pociągnąć sobie. Środek okleiłam, słuchajcie, już papierem z Action. Miałam już pocięty ten arkusz. Mam taką teczkę ze ścinkami, już z pociętymi troszkę tymi papierami i, i staram się do takich rzeczy wykorzystywać właśnie te ścinki. I on mi się tak fajnie kolorystycznie wpasował. Jak widzicie, te serduszka są w bardzo podobnej kolorystyce tutaj. No bo już mi żal takich ładnych papierów, wiecie, te papiery od Margaret są naprawdę efektowne i szkoda na takie oklejanie pudełek. I z resztki właśnie wycięłam też kółeczko, żeby zakleić, wiecie, wstążeczkę do pociągania. No więc to jeszcze tyle, jeżeli chodzi o same pudełko. Już zabieram, żeby nie błyszczeć. A kartka prezentuje się tak. Więc myślę, że no dzieje się tutaj. Błyszczy się tu bardzo dużo. Więc starałam się to tak w różnych miejscach dać, szczególnie na tym kwiatuszku. Tutaj troszeczkę właśnie tych mieniących między gałązkami, więc ładnie się to wszystko mieni. I teraz tak, ten kwiatuszek największy dostałam go od Karoliny Pytlarz, Fanaberries. Z tym, że podobno potem się dowiedziałam, bo ja go miałam takiego pustego przez cały czas, tutaj nie było tego środka. I później mi właśnie Karolina napisała, że tutaj był misiu z masy, że w sumie też by pasowało, tylko musiał mi odpaść i nie wiedziałam, że to do tego, bo wtedy byłyby dwa misie. <laughs> Ale no nie wiedziałam. Ja jak wtedy mi przyszła paczka, to chyba po prostu go dałam do tych wycisków, bo też jakiś inny chyba wtedy wysłała, tak mi się wydaje. I nie wiedziałam, że to jest w tym kwiatuszku. No ale wiecie, ja myślałam, że po prostu mam sobie środek sama zrobić, żeby mi pasował do kartki. No i tak też zrobiłam, dobrałam sobie jakąś taką perełkę, która też tak fajnie w sumie błyszczy, stwierdziłam, jak te baloniki. No i że ten środek był duży, no to też chciałam jakąś taką większą, tutaj większy środek dać. I naokoło dałam sobie takie pręciki tylko, takie mocno wciśnięte.
Różowawe. No a te dwa kwiatki to są właśnie z tych pasków takie trójwymiarowe zrobione. Tu są właśnie te listki, o których Wam mówiłam, też z tych paseczków. No i widzicie, jaki ładny jest też ten puder z Agaterii. Piękna zieleń wyszła. Chciałam właśnie, żeby ona była troszeczkę ciemniejsza, żeby się nie zlała z tym zielonym tutaj, a jednocześnie, żeby pasowała do tego tutaj troszeczkę ciemniejszego. Więc myślę, że to fajnie faktycznie wygląda. No ta wstążka, jak widzicie, też jest podobna kolorystycznie do tej, co ma misiu, więc też się starałam właśnie ją tak dobrać, żeby pasowała. No i na tym wianuszku dodatkowo y, nakleiłam sobie takie drobne jeszcze kwiatuszki z wycinanek. Gdzie niegdzie, żeby coś się więcej działo. Widzicie, ten napis jest troszeczkę cieńszy niż zazwyczaj. To jest na przeróżnych warstwach i te tutaj paseczki i potem kolejny jest jeszcze wyżej. I jak widzicie, tutaj tego misia w ogóle nie widać, tylko widać te kwiatuszki, a tutaj była właśnie ta głowa <laughs> misia i te balony, widzicie, też są tam w tle jeszcze spod spodu, a na nich są te przyklejone z wycinanek odcięte od myszki. I na koniec jeszcze dokleiłam sobie motylki, które też tak, wiecie, skrzydełka na dłutku zrobiłam, żeby były bardziej okrągłe. Tak samo te listki, widzicie, one są okrągłe. Nie są takie płaskie, tylko ja je sobie tak powywijałam dłutkami. Więc tak to wygląda. I kartka, słuchajcie, w ogóle, bo jeszcze wam nie powiedziałam, jest zrobiona z mapki, która tam była. Bo właśnie w październiku była tam taka bardzo fajna mapka. Wiecie czy nie wiecie, ja kocham mapki. Kiedyś bardzo często robiłam pracę z mapki. Ostatnio troszkę mniej się pojawia w ogóle wyzwań z mapką, więc też ja mniej robiłam. Ale jak tylko zobaczyłam, że jest mapka, no to musiałam, bo kocham. Uwielbiam, łatwiej się wtedy naprawdę pracę robi, już jest jakby podstawa i nie musimy myśleć, jak co ułożyć, tylko musimy potem dobrać dodatki, żeby pasowały do siebie, ale już kompozycyjnie wiemy, jak to mniej więcej układać i naprawdę praca idzie moim zdaniem dużo szybciej, więc to jest też fajna opcja dla początkujących. I ona mi się bardzo spodobała i tak od razu jak ją zobaczyłam, wiedziałam, że ta kartka mniej więcej będzie tak wyglądać, a wyszła, myślę, ładniej niż miałam to w głowie. Naprawdę może to zabrzmi skromnie, ale z tej kartki jestem bardzo zadowolona. Strasznie mi się podoba i ten błysk, i że jest taka słodka. No, mam nadzieję, że się Weronice też spodoba. Tym bardziej, że ona bardzo lubi kwiatuszki. Właśnie jak się tak pytałam, też wiecie, mamy tak się podpow- no żeby mi podpowiedź jakąś dała, co teraz się tak interesuje. Wiadomo, dziadkowie to jeszcze częściej się widują. Czy ma jakieś jeszcze inne takie hobby, bo wiem, że gdzieś tam chodziła na taniec, już w tamtym roku jej dałam taką kartkę, więc chciałam w tym coś innego wymyśleć. I właśnie powiedziała, że ona bardzo lubi kwiaty i dostawać, i rozdawać, i w ogóle zbierać i, i tak stwierdziłam, że to, co mam w głowie właśnie, to tym bardziej będzie mi pasować, bo ta kartka od razu miała być taka mocno kwiatowa.
Tam też był live i troszeczkę też się inspirowałam tym, co tam było robione. I tam też był taki duży kwiat. Tutaj ja dodałam jeszcze dwa. No i tak to wszystko wyszło. Tył oczywiście też jest oklejony tymi serduszkami. No a środek, że to biała baza, no to nie oklejałam. Ja zazwyczaj białych baz w środku nie oklejam. Oklejam głównie te kraftowe, szczególnie jak są takie, wiecie, dwukolorowe i w środku jest ten brzydki kraft. No i też czarny najczęściej oklejam, bo wiecie, to taki <laughs> smutny kolor. Ale białe to rzadko kiedy zdarza mi się oklejać w środku. Natomiast tyły zazwyczaj zawsze oklejam, żeby też się ta praca nie przewracała, bo wtedy ta kartka jak stoi jest sztywniejsza. E, jedynie tak nie oklejam kartek, wiecie, clean and simple, no nie? Bo takie kartki już, yy, no, raczej, no raczej są prostymi i, i tam wtedy zostawiam te tyły. No więc tak, bo nieraz się ktoś mnie pyta, czy oklejam, czy nie oklejam. Ostatnio mnie akurat też znajoma pytała, ale też nieraz wcześniej mnie ktoś pytał, czy ja oklejam kartki, czy nie oklejam. Yy, chociaż ja to zwykle pokazuję, że oklejam w filmikach. No i tak to się prezentuje, słuchajcie. Mam nadzieję, że się dzieciakom spodobają. Jedziemy właśnie na urodziny i, i podarujemy. Także tak, dawno nie robiłam dziecięcych, więc fajnie było się dla odmiany pobawić. Ostatnio w ogóle robię tak przeróżne prace. Jednego dnia jakieś, nie wiem, kwiatowe, takie wiecie, delikatne, drugiego jakieś dziecięce, następnego jakieś mroczne ze względu na ten Halloween, <laughs> innego jeszcze świąteczne już powoli, więc w ogóle tematyka przeróżna u mnie ostatnio na biurku. Ale no fajnie, bo przynajmniej jest różnorodnie, nie jest nudno i dobrze się bawię, a to najważniejsze w tym naszym pięknym hobby. No więc to na dzisiaj tyle, tylko chciałam Wam pokazać te karteczki, bo akurat wiecie, tematyka ta sama, więc akurat. No i dajcie znać, jak Wam się podobają. I zapraszam Was na kolejne filmiki. Pa, pa!